Ile jest gwiazd oraz galaktyk we wszechświecie? Zdajemy sobie sprawę, że te liczby są niewyobrażalne. Jednak w jakich granicach się zawierają? Pamiętajmy też, że to są szacunki i w takich liczbach miliard, bilion w tą czy w tamtą, to już nie ma takiego znaczenia. Po tych liczbach powiem troszkę jeszcze o tych cyfrach, o tych nie cyfrach, tylko liczbach, o których mówię. Ile to na przykład trylion, ile miliard. Zacznijmy jednak od początku. W widzialnym wszechświecie jest około 300 tryliardów gwiazd. Daje nam to 350 miliardów dużych galaktyk, 3,5 biliona galaktyk karłowatych. One wszystkie tworzą około 25 miliardów grup galaktyk zawartych w 10 milionach supergromad galaktyk. Wyobraźmy sobie to. 10 milionów supergalaktyk. A każda supergalaktyka to są, można powiedzieć, setki tysięcy galaktyk, na przykład takich jak ta galaktyka, w której my się znajdujemy. To daje pojęcie, jak to jest olbrzymie. Zacznijmy jednak od wytłumaczenia tych liczb. 300 tryliardów gwiazd. Niewyobrażalna liczba. Pamiętajmy, że miliard to już bardzo dużo. 1000 miliardów daje nam bilion. 1000 bilionów to jest biliard. 1000 biliardów daje nam trylion, a 1000 trylionów to jest dopiero tryliard. Tryliard to jedynka i 21 zer. Napiszmy sobie tą liczbę, napiszmy z dołu na przykład 1000, liczbę 1000 czy też miliard i ją porównajmy. I wyobraźmy sobie, że w widzialnym wszechświecie mamy 300 tryliardów gwiazd. 350 miliardów dużych galaktyk. Kiedy mówimy o miliardach, najczęściej miliardy, oczywiście na przykład budżet państwa wynosi na przykład 100 miliardów złotych. To sobie wyobraźmy, że każda ta złotóweczka to jest jedna galaktyka. Jedna zwykła, duża galaktyka. A tu mamy 350 miliardów takich galaktyk. Miliony. Dajmy taki przykład. Możemy wygrać w totka 10 milionów złotych. I każda wygrana złotówka, no każda taka złotóweczka, którą wygraliśmy, a mamy ich 10 milionów, to jest jedna supergromada galaktyk. Czyli tysiące Tysiące, miliony galaktyk. Supergromada galaktyk to tysiące, miliony galaktyk. Coś niewyobrażalnego. Galaktyka nam się wydaje czymś niewyobrażalnym. Jesteśmy malutką częścią naszej galaktyki, niezauważalnym pyłkiem, niewidocznym częścią naszej galaktyki. A ta galaktyka jest niewyobrażalnym pyłkiem w supergromadzie galaktyk. A my mamy 10 milionów takich supergromad. Czyli coś, co nasze niestety ludzkie pojmowanie nie jest w stanie ogarnąć. Nasz ludzki umysł nie jest, można powiedzieć, w stanie ogarnąć takiej skali. I o ile te miliardy jeszcze jesteśmy w stanie pojąć, później mamy bilion, niektóre PKB niektórych państw są wyrażane w bilionach, ale później mamy biliard, czyli 1000 razy więcej. Później mamy jeszcze 1000 razy więcej, czyli trylion, a później mamy jeszcze 1000 razy więcej, czyli tryliard. I jeszcze musimy pomnożyć to przez 300 i mamy liczbę gwiazd. Czyli rzeczy nie do pojęcia. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.